Zgodnie z tradycją żydowską i z prawem żydowskim istnieją trzy powody, dla których mężczyzna powinien się ożenić. Po pierwsze, musi on wypełnić nakaz pru urwu, czyli rozradzajcie się i rozmnażajcie, który jest zawarty w Księdze Rodzaju, pierwszy rozdział, 28 werset. Ponadto małżeństwo ma go chronić przed obcymi pokusami i grzechami, jakie one mają, moi drodzy, czyhać na człowieka. Jak zajrzymy sobie do Księgi Rodzaju, drugi rozdział 18, tam zobaczymy, niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Ponieważ według judaizmu mężczyzna nie może zaspokoić swoich potrzeb duchowych bez ezer kengedo, czyli pomocy w osobie kochającej go żony. W związku z tym uważa się, że przed ślubem dusza człowieka nie osiągnęła pełni. Myśl ta jest wspólna dla całej w zasadzie ludzkości, o tym już też kiedyś pisał Erich Fromm w książce o sztuce miłości. Oczywiście pierwsze dwa powody nie dotyczą kobiet, nie mają one obowiązku wypełniania micwy pur urwu. Poza tym ich rolą, zgodnie z ortodoksyjnym spojrzeniem, jest pomoc mężczyźnie. Przede wszystkim bycie tą pomocą dla mężczyzny. Jednak w myśl tradycji również dusza kobiety potrzebuje małżeństwa do osiągnięcia pełni. Tylko w ten sposób może ona poczuć duchowy spokój i bezpieczeństwo. Oczywiście Pięcioksiąg obfituje w historie związane ze ślubem, z których najbardziej znana dotyczy praojców Izaaka i Jakuba. Nie znajdujemy jednak żadnych informacji, nakazów, praw mówiących, jak właściwie mają przebiegać te zaślubiny. Mężczyzna po prostu brał kobietę. Używany w tym przypadku rdzeń czasownikowy laka znaczy tyle co wziąć lub kupić. W Księdze Rodzaju przy okazji historii Jakuba starającego się o zaślubiny z ukochaną Rachel pojawia się zdanie, które sugeruje, że ślub wiąże się z pewną celebrą, bo tam przeczytamy: wtedy zebrał Laban wszystkich mieszkańców tej miejscowości i wyprawił ucztę. Czyli wiemy, że coś się działo, była imprezka. To czytamy w 29 rozdziale, werset 22. Jednak jest to tak naprawdę wyjątek w Piśmie Świętym. Dopiero w Talmudzie pojawiają się stosowne regulacje, które są omówione szczegółowo w traktacie Kiddushin. Zgodnie z nimi żydowskie zaślubiny składają się z dwóch części. Pierwsza z nich to Kiddushin, czyli zaręczyny, znane też pod nazwą Erushin. Druga część to Nisunuin, czyli ceremonia zatwierdzająca te zaślubiny. W tradycjach talmudycznych dzieliła je tak naprawdę roczna przerwa, kiedy to prawa małżeńskie już obowiązywały, ale młodzi nadal mieli zakaz mieszkania razem i utrzymywania stosunków małżeńskich.
W traktacie Kiddushin 1.1 czytamy, że kobietę można zdobyć trzema sposobami. To oznacza, że realizują one erusin. Pierwszy z nich to kesef, czyli pieniądze, można ją kupić. Drugi jest Hillel. I Hillel wskazał, że peruta, czyli moneta o niższej wartości, jest minimalną wymaganą sumą. Pan młody w obecności dwóch świadków ofiarowuje kobiecie pieniądze lub ich odpowiednik. W dzisiejszych czasach może to być pierścionek o wartości wyższej niż wspomniana peruta. Kobieta, akceptując sumę, wyraża zgodę na zaślubiny, gdyż bez niej nie mogłyby się one odbyć. Kolejnym sposobem, tym drugim, jest sztar, czyli dokument, umowa. Często mylony jest z kontraktem ślubnym, czyli ketubą. Obecnie już nie używa się tego sposobu. Ostatni z nich to bija, czyli odbicie odbycie z kobietą stosunku, czyli gość odbył z kobietą stosunek i wtedy musi się z nią ożenić. Jest to taki, ten trzeci to jest najbardziej kontrowersyjny sposób, który został zniesiony przez rabinów jako sposób uwłaczający kobiecie. W średniowieczu zniesiono również zasadę rozdzielania kiddushin i nisuin. Powodowane to było m.in. niestabilną sytuacją Żydów. Nigdy nie było się pewnym, że młodzi będą mogli po roku zatwierdzić ten ślub. I obecnie obydwie uroczystości rozdziela się momentem odczytania ketuby, czyli takiego kontraktu ślubnego. Zaślubiny, moi drodzy, mogą odbywać się w dowolnym miejscu, jednak preferuje się, by ceremonia była przeprowadzana najczęściej na dziedzińcu synagogi. Tutaj się nawiązuje do Księgi Rodzaju, 22 rozdział, 17 werset. Będę Ci błogosławił obficie i rozmnożę tak liczne potomstwo, Twoje potomstwo jak gwiazdy na niebie. W dniu ślubu Kala, czyli panna młoda, i Hatan, czyli pan młody, poszczą oraz, jak nakazuje zwyczaj, odmawiają modlitwę Al-Het. To jest takie wyznanie grzechów, traktując ten dzień tak samo jak Jom Kippur. O Jom Kippur kiedyś będziemy jeszcze mówili sobie na kanale. Przed rozpoczęciem uroczystości panna młoda przebywa wraz z kobietami w pomieszczeniu, w którym odbywa się poczęstunek. Kala siedzi na krześle przystrojonym na podobieństwo tronu i przyjmuje życzenia od gości oraz modli się. Hatan jest eskortowany przez mężczyzn, przychodzi, zasłania twarz jej welonem. Zwyczaj ten nazywa się widisz Badekendikale, czyli zasłonięcie panny młodej. Nawiązuje on do historycznego, biblijnego Jakuba, który dopiero po ślubie zobaczył twarz żony i zorientował się, że poślubił Leę, a nie ukochaną Rachel.
Następnie kala prowadzona jest przez matkę i teściową pod baldachim zaślubin, gdzie czeka na nią chatan. Zgodnie ze zwyczajem okrąża ona 7 lub 3 razy, po czym staje u jego prawego boku. Okrążenia te mają nawiązywać do fragmentu z księgi Jeremiasza Nekewa Tesower Gawer. To jest Jeremiasz 31,22, gdzie rdzeń czasownikowi sawaw oznacza okrążać, albo tak jakby otaczać opieką, moi drodzy. Siedmiokrotnie, dlatego że w 7 dni został stworzony świat, że tydzień ma 7 dni. No, o interpretacji jest wiele, tam są kwestie odnośnie 7 grup ziemskich i tak dalej, o których mówią czasami Żydzi. To jest dłuższa już kwestia, dłuższa dyskusja. I kolejna rzecz, rabin rozpoczyna ceremonię, wygłaszając błogosławieństwa ślubne oraz błogosławienie winem, po czym chatan i kala upijają łyk wina z jego kielicha. Następuje potem centralny punkt, czyli kiddushin. Chatan nakłada na palec kala pierścionek, realizując jeden ze sposobów zawarcia małżeństwa i wypowiada formułę Haraj et mekushet li be tabat cu kedat Moshe veil Israel. Czyli po polsku by to było: oto jest mi poświęcona tym pierścionkiem zgodnie z wiarą Mojżesza i Izraela, moi drodzy. Po kiduszy następuje ten moment odczytania ketuby i dokument ten zawiera w sobie m.in. finansowe zobowiązania męża wobec żony na wypadek rozwodu. Następnie recytowane jest 7 błogosławieństw ślubnych. Zgodnie ze zwyczajem każde z błogosławieństw wypowiada się w inny sposób ktoś z zaproszonych gości i to wyróżnienie jest bardzo wysoko cenione w świecie judaizmu. I na samo zakończenie następuje, moi drodzy, rozbicie kielicha, który jest również tym symbolem przejścia ze stanu panieństwa do stanu zamężnego. Po zakończeniu uroczystości pod chupą para jest odprowadzana do miejsca ichud, czyli do miejsca odosobnienia. Drzwi pomieszczenia zamykają się za nimi, a na straży stają dwie osoby. Małżonkowie mają wtedy czas, aby spędzić ze sobą kilka chwil, a w przypadku par ortodoksyjnych po raz pierwszy bez osób trzecich to ma miejsce. Najczęściej spożywają w tym pomieszczeniu pierwszy posiłek, kończąc swój codzienny post. Ten iduchin jest dopełnieniem aktu zaślubin, moi drodzy. Nowoczesne środowiska ortodoksyjne otwierają się powoli na zmiany w przebiegu ceremonii zaślubin, pozwalając kobiecie na większy udział w rytuale poza milczącą zgodą. W synagogach konserwatywnych czy reformowanych kobiety wygłaszają własne błogosławieństwa, wymieniają się obrączkami z mężami, niekiedy rezygnują z okrążenia pana młodego pod chupą. Zmiany dotyczą również tekstu ketuby, który w zasadzie został spisany na nowo. W synagogach ortodoksyjnych, czy to bardziej liberalnych, czy chasydzkich, kobieta nadal jest cichym świadkiem, moi drodzy.
Ślub jest pierwszym kobiecym takim rytuałem przejścia mającym znaczenie społeczne. Wtedy to kobieta staje się częścią pary małżeńskiej, której owocem będzie nowy członek społeczności. Oczywiście pożądane jest, by nim był syn. To jest podstawa. W czasie Brit Mila, czyli w kwestiach obrzezania chłopca, wyraża się prośbę, by w przyszłości stanął przed baldachimem ślubnym, a co za tym idzie, sam został kiedyś ojcem, moi drodzy. Z chwilą zmiany statusu z panny na mężatkę wychodzi ona z domu ojca i zaczyna przynależeć do domu swojego męża. W związku z dzisiejszym zwyczajem, by kiduszin i nuisin rozdzielać jednym czytaniem ketuby, faza liminalna rytuału jest obecnie dosyć bardzo krótka. Kolejny taką rzecz chciałem powiedzieć odnośnie kobiety i pewnych rytuałów. Taki rytuał zanurzenia w mykwie. To jest rytuał, który kobieta odbywa cyklicznie przez prawie całe życie, związany jest z rytmem, a przede wszystkim z miesiączkowaniem. To jest jasna sprawa, że w judaizmie jest kwestia, że nie mogą się odbywać stosunki w czasie trwania miesiączki i do tego celu później, do celu żydowskich oczyszczeń służy właśnie mykwa, która jest w świątyniach też żydowskich. Moi drodzy, później rabini ustalili, że kobieta zamiast składania ofiary będzie dokonywać oczyszczenia w tej mykwie, czy to po porodzie, czy po upławach spowodowanych chorobą, czy też przede wszystkim po menstruacji, bo w tych trzech stanach, o których wcześniej mówiłem, kobieta jest nieczysta, więc nie można z nią współżyć w świecie żydowskim. Od XV wieku zaniechano jednak pierwszego oczyszczenia. Jednym z powodów mógł być lęk przed krwią i niebezpieczeństwo kontaktu z nią, zakorzeniony w świadomości ówczesnych ludzi. Po raz pierwszy tak naprawdę kobieta zanurza się w mykwie przed ślubem. Statystyki z 2005 roku, które możemy znaleźć w publikacji Israeli Woman Study, podają, że tylko około 1/4 spośród Żydówek mieszkających w Izraelu regularnie chodzi do mykwy. Jednak prawo izraelskie, które nie przewiduje innego ślubu niż udzielanie przez ortodoksyjnego rabina, stwarza sytuację, w której niemalże wszystkie wychodzące za mąż Izraelitki idą przed ślubem do mykwy, gdyż tylko to jest stosownym zaświadczeniem, że kobieta może wziąć ślub. Zgodnie, moi drodzy, z halachą kobieta wcześniej musi policzyć 7 tak zwanych czystych dni, w czasie których musi nosić białą bieliznę i badać z pomocą specjalnej tkaniny, czy nie pojawiają się już jakieś upławy sugerujące utrzymywanie krwawienia się. Po tym czasie, jeżeli oczywiście jest brak krwawienia, kobieta może dokonać tego właśnie rytualnego oczyszczenia. W czasie zanurzenia w mykwie kobieta odmawia specjalne błogosławieństwo. To mniej więcej są takie słowa, które nakazałeś nam zanurzenie się i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście dalej są kwestie w tej modlitwie nawoływania do Boga jako Stworzyciela, czyli Boże, mój Stworzycielu piękna i czystości, który kształtujesz ciało i duszę. Jestem kobietą, która z Tobą będzie się modlić. Oczyść mnie nad wodą, namaść mnie mirą i kadzidłem. Odnów światło we mnie jak blask księżyca. Boże, mój łono, które mi dałeś, jest czyste. Umieść we mnie duszę, mój dom będzie gotowy, a moje wnętrze pełne, moi drodzy. Kwestie związane właśnie z tą rytualną mykwą są bardzo ciekawe. Oczywiście cała ta kultura dotycząca kwestii porodu czy kwestii miesiączki, no, jest bardzo, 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 bardzo intrygująca, jeśli chodzi o ten świat żydowski. Inny rytuał kobiecy, to, o którym chciałem powiedzieć, to Szabat Yetziat Hayoldelet. To jest taki rytuał, który miał swoje źródło w Niemczech, a pierwsze wzmianki na ten temat pochodzą z XV wieku. Wspominał w swoich pamiętnikach m.in. Glikil z Hamel, żyjąca na przełomie XVII i XVIII wieku, kobieta taka interesu, pamiętnikarka, która po śmierci męża zaczęła pisać dziennik, który stał się świadectwem życia i obyczajów Żydów żyjących w jej czasach. Pisze ona, że w 5 tygodni po urodzeniu dziecka udała się do synagogi, aby podziękować za szczęśliwe rozwiązanie. Ten zwyczaj również jest, moi drodzy, brany i poruszany przez innych autorów publikacji żydowskich. Zgodnie z tym przyjętym zwyczajem kobieta pozostawała w domu przez kilka tygodni po porodzie. Źródła podają różny czas jej przebywania w domu. Wiadomo tylko, że nie mogła go opuszczać. Jeśli chciała przejść się sama po mieszkaniu, musiała mieć ze sobą nóż lub inny przedmiot z żelaza. Miał on uchronić ją przed złymi siłami zagrażającymi jej życiu. Wybór żelaza wiąże się z tym, że jego hebrajska nazwa Barzel jest akronimem złożonym z pierwszych liter imion żon praojca Jakuba, czyli Bilha, Rachel, Zilpa, Lea. Także z tego stworzono w sumie właśnie ten akronim. W domowych obowiązkach oczywiście osobę ciężarną obsługiwały bliskie jej kobiety i zgodnie z przekazem XVII-wieczna rabina Józefa z Wormancji twierdziła, że kobieta ta pozostawała w łóżku przez 3 tygodnie po porodzie, potem odbywały się 2 uroczyste zgromadzenia kobiet i po miesiącu od porodu udawała się do synagogi. Tam jej mąż był wzywany do czytania Tory, a po powrocie z synagogi odbywał się uroczysty posiłek. To jest dosyć też taki oryginalny przykład rytuału kobiecego i Rzecz dotycząca też tego specyficznego rytuału w świecie kobiet żydowskich. Zachęcam do przeglądania playlist. Jeśli ktoś będzie zainteresowany judaizmem, na pewno będą tam inne filmy z judaizmu, jeśli islamem, czy buddyzmem, czy hinduizmem, czy innymi rzeczami, na pewno każdy znajdzie tam coś dla siebie.